Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam przepis na pyszną i niezwykle prostą do zrobienia babkę marmurkową. Puszysta, wilgotna babka, która będzie świetnym dodatkiem do kawy lub herbaty. Robieniem babki rozpoczynam od utarcia stu pięćdziesięciu gramów miękkiego masła ze stu pięćdziesięcioma gramami cukru. Całość za pomocą miksera mieszam na puszystą masę. Masło ładnie się utarło. Zeskrobię teraz za pomocą szpatułki na środek miski i zacznę do masła dodawać po jednym jajku. Do ciasta dodaję dwa duże jajka. Całość dalej ucieram za pomocą miksera. Następnie do miski przesiewam sto osiemdziesiąt gramów mąki pszennej z jedną łyżeczką proszku do pieczenia i szczyptą soli. Całość dobrze wymieszam już za pomocą rózgi. Następnie dodaję dwie łyżki mleka i ponownie wymieszam. Jeśli ciasto wyjdzie zbyt gęste, możecie dodać do niego odrobinę więcej mleka. Ciasto dzielę na dwie w miarę równe części. Do jednej z nich przesiewam dwie łyżki mąki ziemniaczanej, a do drugiej dwie łyżki kakao. Oba ciasta dobrze wymieszam.
Zwykłą keksówkę, moja o wymiarach dwadzieścia trzy na piętnaście centymetrów, wysmarowałam masłem i opruszyłam mąką dno oraz boki. I zaczynam wykładać ciasto do keksówki. Zaczynam od ciasta jasnego. Rozsmarowuję porcję ciasta po dnie za pomocą szpatułki. I na wierzch wykładam porcję ciemnego ciasta, które również rozsmarowuję. I w ten sposób wykładam ciasto aż do wykończenia. Foremką lekko potrząsnę. Piekarnik nagrzałam do temperatury sto sześćdziesiąt stopni Celsjusza. Grzanie góra-dół. Ciasto, jak zawsze, pieczemy do suchego patyczka, tak około jednej godziny. Powinno to zająć tak mniej więcej około godziny. Upieczone ciasto wyjmuję z piekarnika. Moje ciasto piekło się w piekarniku jedną godzinę i dziesięć minut. Teraz wystudzę je na kratce. W tym czasie, kiedy ciasto się studzi, zrobię do niego polewę. W garnuszku rozpuszczam dwadzieścia gramów masła. Rozpuszczone masło ściągam z grzania i dodaję do niego pięćdziesiąt gramów pokrojonej czekolady mlecznej lub ciemnej.
Czekoladę mieszając rozpuszczam w maśle. Kiedy czekolada się rozpuści, polewa jest gotowa. Polewą smaruję schłodzoną babkę. Polewę rozsmarowuję równo po powierzchni babki. Kiedy polewa stwardnieje, babkę można kroić. Babkę to już według uznania można również ozdobić na przykład cukrowymi kuleczkami czy perełkami, tak jak to zrobiłam ja. ja. I tak wygląda babka w środku. Bardzo ładnie się prezentuje, jest puszysta i wilgotna. Pycha. Smakowity dodatek do kawy lub herbaty. Mam nadzieję, że ten przepis Wam się spodobał i chętnie z niego skorzystacie. A ja tradycyjnie dziękuję Wam bardzo za spędzony ze mną czas, wszystkie polubienia, subskrypcje i komentarze. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie, pa!